Przyjechali i zaszczycili nas, uczestnicząc w tym turnieju. Chciałem powitać wszystkich trenerów i organizatorów w postaci pana Darka Rachwała. Czego wam mogę życzyć? No tego, co wszyscy wam życzą, prawda? Nie będę wam życzył ładnych pojedynków, bo liczy się zwycięstwo, ja o tym doskonale wiem. Będę życzył wam zdobycia jak najwięcej, jak największej ilości punktów, żebyście się tak mocno przesuwali na tej liście klasyfikacyjnej, żeby przed Mistrzostwami Polski wszyscy startowali z jedynek. Także bardzo proszę o przygotowywanie się do zawodów i wszystkim wszystkiego dobrego. Proszę pana Darka o otwarcie turnieju.
W imieniu Sokoła Ropczyce i organizatorów witam wszystkich bardzo serdecznie i chcę Wam życzyć udanych zawodów. Jak zwykle wszystkim tutaj wiecie, że dobrze się Wam tutaj gra. Mam nadzieję, że dzisiaj też będzie rywalizacja zdrowa i bardzo owocna. Słuchajcie, teraz jako, jako sędzia tutaj główny chciałbym Wam powiedzieć, że chciałbym od Was troszkę takiego porządku teraz wymóc, poprosić, żebyście się po prostu teraz troszkę tak przypilnowali, ponieważ nie mamy nagłośnienia, będzie trudno wywoływać sędziów, będzie trudno was tutaj.